Witam serdecznie. Znajdujemy się na nieruchomości w Świerklańcu. Są to budynki bliźniacze, które, że tak powiem, ze sobą graniczą garażami. To też mamy zachowaną odpowiednią, odpowiednie wyciszenie od sąsiada. Znajdujemy się w, że tak powiem, przedsionku tego domu, można powiedzieć korytarzu. Naprzeciw mamy drzwi wejściowe na ogród, a z tej strony mamy wyjście, że tak powiem, od wjazdu. Naturalnie, jak tak już widzimy, jeszcze trwają prace budowlane, ale przy okazji możemy zauważyć, z czego jest wykonany dom oraz jak wykonane jest ocieplenie, czyli jaka grubość styropianu, co jest ważne. Następnie przechodzimy sobie do przedpokoju i po lewej stronie mamy tutaj tak zwane małe W C, które w rzeczywistości wcale nie jest małe. Możemy tutaj zarówno jeszcze urządzić pralnię. Następnie przechodzimy do salonu, który jest położony na część południową. Mamy z niego wyjście na taras i ogród. Proszę zobaczyć, ogród dosyć spory w kształcie litery L, bo za lewą stroną mamy jeszcze też część, która przynależy do tej nieruchomości. I tutaj po prawej, tak jak widzicie Państwo, mamy też już wydzielony swój własny ogródek. Z salonu mamy przejście również do kuchni. Marzeniem niejednej kobiety na pewno to jest, żeby mieć zlewozmywak pod oknem, więc tutaj to marzenie się spełnia. I dodatkowe doświetlenie kuchni mamy, wychodzące na część wschodnią. Można powiedzieć, że rano, rano będzie nam tutaj ładnie słoneczko świeciło naturalnie. W okresie wiosenno-letnim będzie tutaj na pewno bardzo, bardzo jasno i miło. Po lewej stronie tego pomieszczenia mamy też jeszcze spiżarnię. No jak widzicie Państwo, jeszcze są tutaj worki, które po prostu z styropianem, które posłużą też do wycieplenia tego budynku, bo jeszcze nie mamy tutaj zrobionego ogrzewania podłogowego, które naturalnie będzie w standardzie. Te prace zostaną poczynione już niebawem. Tutaj mamy jeszcze miejsce na kominek. Następnie przejdziemy sobie na piętro tego budynku. Przypomnę, budynek ma sto trzydzieści cztery metry. Do tego jest jeszcze garaż, który mamy na, na zewnątrz. Wchodząc po schodach, mamy dosyć właśnie jasno, bo, bo jak Państwo widzicie, można sobie, że tak powiem, tutaj po lewej stronie zrobić to na zasadzie przyszybia i będzie nam wtedy łatwiej.
W tej chwili znajdujemy się na piętrze budynku. Na lewo mamy łazienkę, która jest przygotowana zarówno pod prysznic, jak i wannę. Naturalnie możemy tutaj jeszcze wstawić pralkę. Jest też miejsce oczywiście naturalnie na W C. Proszę się nie obawiać, te wszystkie rury, które tutaj jeszcze w tej chwili widać i sufit, który, że tak powiem, jest jeszcze nie, jest już ocieplony, ale jeszcze nie ma, że tak powiem, zrobionego górnego stropu. Proszę się nie obawiać, w każdym razie jest to dosyć fachowo zrobione, tak jak Państwo widzicie. Piana pur, która nam ociepla całkowicie dom, więc ani w okresie letnim nie będziemy mieli gorąco tutaj na górze, ani w okresie zimowym nie będzie nam tutaj, że tak powiem, wiało, czy było zimno, nie? Znajdujemy się w tej chwili przed wejściem do kolejnej, właściwie do pierwszej z sypialni. Ta sypialnia jest na stronę północną, ale no w tej chwili może jest troszkę ciemno, ale też mamy okna przy, przyprószone śniegiem. Wczorajsze opady śniegu zrobiły swoje. Tak normalnie jest tutaj dosyć jasno, dosyć obszerny pokój, jedna sypialnia dla, dla pociech, czy nie wiem, może być może dla gości. Następnie przejdziemy sobie do drugiej sypialni. Ta druga sypialnia też oczywiście jest na północ, ale ma dodatkowe doświetlenie na wschód, no co już dodatkowo nam czyni ten pokój dużo, dużo jaśniejszym. Mimo że dzisiaj jest pochmurny dzień, mamy bardzo jasno. Jak Państwo słyszycie, jest tutaj bardzo cicho, tak? Mimo że widzimy gdzieś tam za oknem, że przejeżdżają samochody. I tak, i tak mamy tutaj bardzo cichutko. Teraz przejdziemy sobie do tej największej sypialni. Sypialni, która też ma oczywiście okno na wschód, jak i okna zarówno na południe, jak i dachowe okna jeszcze dwa, tak? Czyli mamy bardzo, bardzo jasny pokój, który jest, no można powiedzieć, bardzo obszerny. Proszę się nie martwić, jeszcze tutaj te piany będą wszystko zabezpieczone. Tutaj to będzie wszystko wykończone, także tego Państwo, że tak powiem, nie będzie widać. Wiadomo, ten dom zostanie oddany w stanie deweloperskim, więc będzie trzeba było jeszcze poprowadzić prace wykończeniowe, ale myślę, że tutaj po prostu już zawsze jest to w gestii, w sensie gustu, w sensie gustu kupującego, więc on tutaj, że tak powiem, będzie miał już tę decyzyjność. Pokazuję Państwu jeszcze tutaj, że w sypialni tej największej mamy garderobę. Jest to fajna rzecz, bo wiadomo, nie musimy sobie zagracać naszej sypialni niepotrzebnymi szafami, tak? Serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam na prezentację na, do domu w Świerklańcu, właściwie do Bliźniaków.
W Świerklańcu nazywa się to Złote Łany. Przypomnę, jest to oferta, w której klient nie płaci podatku P C C oraz prowizji dla biura. Także serdecznie zapraszam. Mój numer siedemset trzydzieści pięćset czterdzieści pięć zero dwadzieścia sześć. Moje imię Łucjan. Jeszcze raz zapraszam. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.